George zawsze lubił, gdy wpadali znajomi. Jeśli chodzi o gołębia Kompasa, to on naprawdę wpadał. George bardzo lubił ptaki, a Kompas bardzo lubił to, czym George był. George uważał, że byłby niezłym gołębiem.
Wszystko gra, George? O, nie ruszaj się. Wiem, co przynieść.
Tym razem George'owi udało się zostać tam, gdzie miał zostać, aż wrócił pan w żółtym kapeluszu. I przyniósł masło.
<laughs> No, to jest masło na nogę, George, nie na chleb. Dobrze, spróbuj teraz. No, y, to trzeba będzie chyba wezwać strażaków. Oni do wszystkiego mają narzędzia.
Wezwanie! Komuś noga się zaklinowała, kiedy małpował gołębia na balkonie.
Ktoś małpował gołębia?
Nie ma już normalnych wezwań?
A, teraz rozumiem, kto małpował gołębia na balkonie. I widzę, że skończyło się to uwięzieniem nogi w prętach. <laughs> Cześć, George.
To i tak nie jest normalne.
A, chyba trzeba będzie przepiłować.
Chodzi jej o krzesło. A, użyjmy może rozpieraka. Rozchylimy nim pręty i będziesz mógł wyjąć nogę.
Już, proszę.
W straży pożarnej takie zadania to codzienność.
W każdym razie w naszej jednostce.
Haha, <laughs> ładnie. Słuchaj, George, chciałbyś pojechać do remizy i dać im to w ramach podziękowania?
Fryga! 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 Fryga!
Fryga zdjęła sobie obrożę?
Tak. I uciekła mi już dziesiąty raz w tym miesiącu. Jest jak cyrkowiec, który uwalnia się z łańcuchów, tylko czworonożny.
No, będziemy się rozglądać.
Cześć. O, powiesimy to na ścianie.
Miło, że się podoba. A teraz, George, na nas pora.
George może zostać. Będzie naszą maskotką.
Pewnie. To baw się dobrze. I bądź grzeczną małpką, maskotką.
George bardzo chciał obejrzeć strażackie narzędzia i sprzęt.
George? E, George? Hej, widzieliście George'a?
Na górze jesteśmy tylko my.
U góry tego słupa był jeszcze jeden pokój.
Mamy wezwanie. Pies na drzewie.
A, ten George! Znalazłem!
Cześć, George. Znalazłem George'a. Ciekawe, jak pies mógł wejść na drzewo.
Ciekawe, dlaczego nie mamy normalnych wezwań.
Nie było idealne. Na razie.
Teraz drzewo miało wszystko, co trzeba, nawet łącznie z gołębiem, który znalazł dom.
O, coś takiego, to niesłychane.
O rety, a co tutaj się stało?
Zostawiłem serdelka na straży, a kiedy wróciłem, wszędzie było brudno. Żałuję, że nie mówię po jamniczemu.
Albo po gołębiemu. Na nasz balkon ciągle przylatuje gołąb.
Mały, szarawy z żółtą obrączką?
Tak. Widział go pan?
<laughs> To jest kompas! Myślałem, że już nie wróci.
A ja uznałem, że będzie mu wygodniej, jeśli na balkonie stanie małe drzewo. O nie. O, co tu się stało?
Gdybyśmy mówili po jamniczemu, zagadka byłaby rozwiązana.
George, gdzie jesteś? Czy to jest drzewo?
George aż pękał z dumy. Teraz gołąb miał własny dom i mógł z nimi zostać na zawsze.
Kompas! Jak dobrze cię widzieć! Tak! Kompas niemal zawsze trafia do domu, ale nie chcę przyznać, że czasami pobłądzi.
George, portier i gołąb się znają. On go zabierze do domu. Ale do prawdziwego.
Patrzcie tylko, wasz kolega!
Widzisz? Nareszcie jest u siebie. Kupiłem je dla gołębia, żebyś mógł go rysować. Naprawdę bardzo ładne, ale gołębie wolą siadywać na prawdziwych. Kompas! Zobacz, to prawdziwe drzewo. Specjalnie dla ciebie.
Gołąb wciąż nie wiedział, jakim zwierzakiem jest George, ale doceniał, że umie robić drzewa. George rzadko widywał pana w żółtym kapeluszu w takim stanie. Zwykle był spokojny, opanowany i nosił żółty kapelusz.
O, już idzie. Dzień dobry.
Dzień dobry, zapraszam. Pański garnitur.
A, słowo daję, że warto było na niego zaczekać trzy długie dni. Jednak wolę go nieść sam.
Jak to nie włoży go pan?
Nie, włożę go dopiero dzisiaj wieczorem, na uroczyste otwarcie nowego planetarium. O. Ha, dzięki. Lepiej chodźmy do domu, póki mój kapelusz jest jeszcze czysty. O!
O, o, o!
O! Oj! Ha, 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 o, ha, ha, ha. Rety, co za maraton. No dobrze, George. Kiedy wrócę, pójdziemy prosto do planetarium, więc się wykąp. Będą nam robić zdjęcia. Chcę, żebyś był czyściutki i puchaty.
George szedł się wykąpać, jak mu kazano. Kapelusz był bardzo ładny. Jak tu go nie przymierzyć? George chciał się pokazać gołębiowi. To tylko sekunda.
Kapelusz leciał w stronę parku, lecz nagle zniknął. Z powrotem na wieszaku i wciąż był jak nowy. Prawie. George usunął gałązkę z taką precyzją, jakby był chirurgiem przeprowadzającym operację. Dobrze, została tylko ta wystająca nitka. Drobnostka. Może gdyby pociągnął mocniej. Może trzeba ją odciąć. George zapomniał, że poprzednio użył nożyczek do przecięcia kanapki z dżemem truskawkowym. To tylko mała plamka. Na pewno da się usunąć. Ta szczotka służyła do czyszczenia kuchenki na wysoki połysk. Kuchenka jest brudniejsza niż kapelusz. Trochę za mocno szorował. George pomyślał, że gdy obejrzy wielki zegar, będzie wiedział, jak zmontować mały. George ucieszył się, że hałas ucichł.
Ale może lepiej było wrócić do domu.
Ten zegar zawsze działał, zawsze.
Zegar na bibliotece stanął.
No to w drogę.
Czekaj, Stu. Nie znamy się na zegarach.
Jesteśmy strażakami, coś wymyślimy. Proszę pana, stanął wielki zegar.
Wielki zegar na bibliotece, na którym polega całe miasto?
Tak!
Ech, ten zegar nie stanął jeszcze nigdy. Pędźmy jak błyskawica.
Dwójka, zgłoś się. Dwójka, zgłoś się.
Tu dwójka, zgłoszenie w sprawie zegara.
George był pewien, że ma wszystkie narzędzia, ale zdawało mu się, że czegoś jeszcze brakuje.
No dobrze, dziękuję. A teraz proszę wyjść. Muszę posłuchać. Czyje to są narzędzia? Ale co taka mała małpka jak ty robi w takim wielkim zegarze jak ten? No, chciałbyś, żebym ci pomógł. Dobrze, a to idzie tu. O, widzisz? O, jaki piękny zegar! Ty go zrobiłeś? A, świetnie znam się na zegarach, ale zupełnie nie znam się na małpim języku. <laughs> Ale w przyszłości bądź ostrożniejszy. Czas jest bardzo cenny.
Kompas! Co mówiliśmy o sprowadzaniu gołębi do budynków, George?
Oj, nic nie szkodzi. Pokazujesz mu zegar? No, śmiało.
George, jak ta żelazna skrzynka na narzędzia się tak...